Jak zrobić efekt mokrych włosów? Takie jak właśnie mam na sobie. I tak naprawdę to jest bardzo proste. Ale uwaga! Jedyny minus? Myślę, że to jest bardziej letnia fryzura albo fryzura, na którą możemy dać czas, żeby ona wyschła. Mimo że mamy już wiosnę, to i tak za oknem mamy 5 stopni, więc trochę tutaj wychodzenie z mokrą głową na dwór jest takie, no chyba nie. Uważam, że tutaj największą rolę gra stylizacja. Mimo że pielęgnacja też jest ważna, więc sobie przez nią przejdziemy. Tutaj naszych włosów nie narażamy na żadne zniszczenie, jeżeli chodzi o suszenie ich. Tu po prostu myjemy, stylizujemy i już. I koniec. I tyle. Pielęgnacja jest ważna z dwóch względów. Po pierwsze, żeby oczyścić dobrze naszą skórę głowy i produkt z tych włosów. I druga, żeby dobrze móc je rozczesać, żeby dobrze je nawilżyć, żeby one dobrze też wyglądały. Ja do pielęgnacji używam szamponu. Kto by pomyślał, nie? Teraz to Filip po prostu... No, to było dobre. Więc po pierwsze korzystam z szamponu, który dobrze nam oczyści tą skórę głowy, no i zazwyczaj tu staram się myć, ja we wszystkim to zawsze powtarzam, że dobrze jest myć skórę głowy dwa razy szamponem. A to z tego względu, że za pierwszym razem możemy nie doczyścić wszystkiego doskonale, więc ten drugi jest taki upewniający się, żeby na pewno mieć wszystko czyste. Ja w tym momencie akurat korzystam z masła, które no powiem wam, że wygładza nam te włosy no idealnie. Nie mam problemu później z ich rozczesaniem, także to jest dodatkowy plus. No i teraz przechodzimy do stylizacji. I bardzo ważna rzecz, jeżeli my chcemy, żeby te włosy wyglądały na mokre, to my nie możemy ich wysuszać. Nie możemy zwijać ich w turban, poza tym i tak to jest... Nie powinniśmy tego robić, bo bakterie się namnażają, ale to dodatkowo je wysusza. Od razu po wyjściu z prysznica powinniśmy przejść do stylizacji. Jedyne co, możemy je po prostu osuszyć ręcznikiem, żeby nam nie kapała woda z włosów. I przechodząc do stylizacji, tutaj bardzo dużą rolę odgrywa Control Freak. Jest to żel, który nam nadaje tekstury naszym włosom. Nam to delikatnie utrwala już te włosy. Więc nakładamy go na ręce, rozsmarujemy to na całość i nakładamy na wszystkie włosy. Nie zapominajcie o włosach z tyłu, bo jeżeli nie nałożycie tego z tyłu i w tamtym miejscu wam włosy wyschną, to po prostu nie będzie to dobrze wyglądać, bo wszędzie one będą miały look mokrych, a z tyłu będą taki placek suchy. Kiedy nałożyłem już cały żel, przechodzę do utrwalenia tego jeszcze bardziej. Używam lakieru i nie żałuję sobie go, naprawdę nie żałuję. Ta fryzura ma się trzymać cały dzień, ona ma być trwała. No ale też bez przesady, nie róbcie sobie skarupy, nie? Zobaczcie, one mają się ruszać normalnie. No i psikam, i psikam, i psikam, i psikam, i psikam, i psikam. No i tyle! I dlaczego powiedziałem, że ta fryzura jest na lato bardzo dobra? Bo wychodzicie, a na dworze jest 20 stopni i wam z głową nic się nie stanie. Jeżeli wy wyjdziecie na mróz z tymi włosami, tak od razu z domu, na drugi dzień możecie być po prostu chorzy. I teraz tak, nawet jeśli wam te włosy wyschną, wy będziecie mieli efekt mokrych włosów. Także dobrze jest, zanim wyjdziecie na ten dwór, poczekać tą godzinę, żeby nie wychodzić z tą mokrą głową na jakiś mróz, więc odczekajcie sobie w domu. Ile mi to zajęło? Nie wiem, 3 minuty? Tak to można stylizować włosy.